Na kanale MMA Bądź na bieżąco ukazał się wywiad z Wojsławem Rysiewskim, czyli dyrektorem sportowym Federacji KSW.
<laughs> To dzięki.
Rozmowa poświęcona była rzecz jasna przede wszystkim przyszłości największej sportowej organizacji MMA w Europie.
No pojebana akcja, stary.
Jednak mimowolnie pojawił się w niej również wątek freakfightowy. Wszystko za sprawą Karoliny Owczarz, czyli etatowej zawodniczki KSW, która na zbliżającej się wielkimi krokami gali Fame 22 na PGE Narodowym zmierzy się w starciu na zasadach K1 z Martą Linkiewicz. Rozmowy dotyczącej właśnie angażu Karoliny w Fejmie Rysiewski przyznał, że ciężko mu sobie wyobrazić, by w przypadku porażki z Linki Master zawodniczka wróciła jeszcze do klatki KSW.
A jak przegra, to co? Ma szansę na powrót do KSW czy nie?
No
Nie ma szansy na powrót już, czy jakoś tak.
trudno mi sobie to wyobrazić. Ale też Karolinie to powiedzieliśmy, no.
Po chwili Wojsław przyznał jednak, że on osobiście zachęcał Owczarz do tego, by przyjęła propozycję Fejmu. A jak wynikało z rozmowy, ta dość mocno
Tylko sobie trzeba zadać jedno zasadnicze pytanie, czy jeżeli Karolina Owczarz przegrałaby w Fejmie, czy w ogóle miałaby czego szukać w KSW? Więc i tak to dobry ruch, imo.
się, czy to robić. Głównym czynnikiem, który sprawił, że Rysiewski doradzał jej wzięcie tego starcia, były finanse.
Fajnie, że Martynka dała suba. Dzięki, Martynka, jak tu jesteś.
Jeśli jednak Karolina polegnie w starciu z Linkiewicz, to zapłaci za to mimo wszystko dość wysoką cenę. I byłaby w tym przypadku już drugim profesjonalnym zawodnikiem z ramienia KSW, który mówiąc kolokwialnie wyleci z federacji po porażce z Freakiem. Po Marcinie Wrzosku, który przegrywając w bokserskim starciu z Kasjuszem na
Paradoksalnie dla Marcina Wrzoska to był najlepszy możliwy scenariusz, który mógł się wydarzyć. Marcin Wrzosek w tych frikach na pewno zarobił więcej siana niż w KSW by zarobił.
oczach współwłaściciela organizacji Marcina Kawulskiego, zgodnie z jego zapowiedzią zakończył swoją przygodę z KSW. W czwartek na YouTube'owym kanale Federacji Fame MMA ukazał się film pod tytułem Eurotrip Potężnych Włodarzy, na którym uwieczniono wspólny europejski wyjazd Wojtka Goli Boxdela oraz Rafała Pasternaka. W materiale mieliśmy okazję zobaczyć od kulis nie tylko te pozytywne elementy relacji między włodarzami największej freakowej organizacji w naszym kraju, ale również pewne tarcia, chociażby pod postacią małej kłótni Rafała Pasternaka z Wojtkiem Golą, która spowodowana była faktem, iż mimo pierwotnych deklaracji dotyczących długości pobytu na wyjeździe, Wojtek podjął decyzję o wcześniejszym powrocie do kraju w związku z niedawnym zakupem małego psa, który potrzebuje jego obecności. Decyzja Goli nie spodobała się Rafałowi, który wytknął mu, iż jego dalszy udział w tripie jest potrzebny do nagrania odpowiedniej ilości kontentu dla widzów i zarzucił mu brak odpowiedniego zaangażowania w projekt.
No ale tak zupełnie szczerze, to wiadomo, że są wielcy obrońcy zwierząt, to Boże, mały piesek, ale prawda jest taka, że dorosły mężczyzna powinien myśleć trochę w przód i załatwić temu psu odpowiednią opiekę, jeżeli na taki wyjazd się zadeklarował. Ja słyszałem, tak się, często się o tym mówi, że co? Często takie się sygnały pojawiają, że Wojtek Gola gdzieś tam lawiruje, że tak powiem, decyzjami pewnymi, nie?
Ja jadę z Asią w samochodzie i się zacząłem wkurwiać, że tak, po 2 dniach to by się znudziło.
No. Czemu się znudziło? Nie, zajebiście.
No bo musisz do domu jechać.
Nie.
No ale musisz do domu.
Nie, kupiłem dopiero co psa, mówię, muszę wracać, bo...
A ja mam pięć, słuchaj, Wojtek, ja mam 5 psów, budowę i dwójkę dzieci.
Dobrze, ale jest sytuacja. No.
I ja jakoś czas potrafię wygospodarować.
Jeszcze nie mam. Tak, ale mam malutkiego psa, którego dopiero co kupiłem, ale to jest malutki pies, który ma 6 dni u mnie.
Ja mam 5. Wojtek, ale jak nie masz czasu na nowe projekty, to się w nie angażuj.
Mam czas.
W trakcie rozmowy okazało się
Nie, no ale tak szczerze, to totalnie zerorował. Ten Rafał ma tutaj pełną rację. Jest to nieodpowiedzialne. Robisz z kimś wielomilionowy biznes, a on mówi, że wraca na chatę, bo musi się małym pieskiem zachować, a wyjazd był zaplanowany, się na niego zgodził. No kurwa, brzmi to absurdalnie, tak szczerze.
Również, że Wojtek jest niezadowolony z powodu tego, iż musi prowadzić samochód przez dłuższą część trasy. W związku z czym Pasternak wyszedł z inicjatywą zastąpienia go za kierownicą i ostatecznie obu panom udało się osiągnąć porozumienie
<laughs> I piątki zbili, to jest taki memiczny. Ja Wojtka lubię, bo on jest sympatycznym ziomkiem, ale on zawsze jest siema byku i zbijanie piątki, nie? Dogadacie się na przykład, nie wiem, Wojtek powie, ty, Rafał, a przyjdziesz jutro na program? No przyjdę. Zajebiście byku! <laughs> Urocze.
potwierdzone przybiciem piątki. Kolejnym incydentem z filmu godnym odnotowania, również z Wojtkiem w roli głównej, była jego delikatna kolizja samochodowa. Gola zahaczył prowadzonym przez siebie sportowym pojazdem o kosiarkę i naruszył tablicę rejestracyjną pojazdu.
Tutaj. Ja pierdolę, jaki amator!
Niefrasobliwość byłego uczestnika programu Warsaw Shore jest o tyle zabawna, że jak się okazało, samochód jest jedną z nagród dostępnych do wygrania w nowej loterii organizowanej przez Fame MMA, którą federacja ogłosiła równolegle z publikacją filmu na swoich
<laughs> Ja złoto, naprawdę, złoto.
social mediach. Auto, w cudzysłowie naruszone przez Golę, to Mercedes A45S o wartości ponad 370 tysięcy złotych. A oprócz niego do wygrania w projekcie jest również warte ponad 600 tysięcy złotych
Swoją drogą odnośnie tej wartości, nie wiem, czy nie zakrzywiam teraz rzeczywistości, ale z tego co słyszałem, to rynek samochodowy bardzo mocno stoi. Podobno na dzień dzisiejszy już brakuje chętnych do tego, żeby kupić nowe auto. Tak się spekuluje w tej branży podobno, że to wynika właśnie z dwóch powodów. Jeden jest taki, że ludzie w okresie covidowym się bardzo mocno zakupili właśnie w samochody premium, a druga opcja jest taka, i ten rynek się przesycił, że po prostu no, ludzie też nie mają aż tyle siana, żeby teraz samochody kupować i chyba no nowo zniżki duże wróciły w salonach. Więc jestem ciekaw, czy to są po prostu ceny z metki, czy ceny, za które oni faktycznie te auta kupili, bo podejrzewam, że tam mocna kurwa zniżka poszła, no.
BMW M3 Touring, zestawy urządzeń marki Apple, a także pojedyncze iPhony, dwa razy po 50 tysięcy złotych w gotówce, vouchery na wakacje oraz przede wszystkim możliwość stoczenia pojedynku na jednej z kolejnych gal Fame'u. Ponadto w przypadku braku chęci do wejścia do klatki można wystawić do walki wybraną przez siebie osobę, bądź skasować zamiast tego 30 tysięcy złotych. Aby wziąć udział w losowaniu, należy zakupić e-booka Fame'u lub jeden z promocyjnych voucherów na produkty z brandingu federacji. Losowanie nagród ma być podzielone na kilka tur, a pierwsza z nich planowana jest już na drugą konferencję przed galą, czyli na poniedziałkowy wieczór 26 sierpnia. Przy okazji omawiania ostatniej afery samolotowo-spoofingowej z Boxdelem w roli głównej, wspomnieliśmy, że wmanewrowanie Michała w zgłoszenie fałszywego alarmu bombowego uniemożliwiło zrealizowanie live'a aferek, w którym gościnnie miał wystąpić Jacek Murański. Głównym elementem transmisji miało być rozpoczęcie kampanii prezydenckiej Murana, który poinformował, że musi nieco zmodyfikować swoje plany i przesunąć inaugurację o kilka dni. Jak powiedział, tak zrobił. I kilka dni później na social mediach Murana pojawiło się krótkie nagranie w towarzystwie szefa jego kampanii Amadeusza Ferrariego. Pan Jacek w nagraniu przede wszystkim przedstawił najważniejsze informacje dotyczące jego planów politycznych oraz założeń, zdradzając, że hasło kampanii brzmi, cytując, ponad podziałami
A, jeszcze taką jedną ciekawostkę wam powiem, bo wiecie, no ja sobie lubię poplotkować, nie? Więc jak ja na przykład idę na trening, na siłownię, no to my sobie tam plotkujemy na różne tematy. Tam trener mi powie, co w trawie piszczy, ja mu powiem, co w trawie piszczy, czasem mu coś powiem o tematach takich influencerskich, co tam u mnie, wiesz, co chodzi. No i ostatnio powiedziałem mu, co z tym Tomaszem Cikiem wyniknęło. Mówię, widzisz, mówię, bo kiedyś ja z nim na ten temat dyskutowałem, jak on tam mnie zaczepił, powiedział, że mnie zgwałcił i tak dalej, tak byliśmy na treningu, to ja mówię, chłopie, że ty tego co jest, że takich ludzi jak on to się powinno w więzieniach zamykać, że to zwykła, nie? A trener do mnie mówi, nie, Rafał, coś tam, załatw to inaczej, zrób z nim walkę i w walce mu na... Ja mówię, co ty jest takim śmietnikiem, to mi się bić nie chciał, nie? Mówię, że takich ludzi nie powinno się im dawać pieniądze zarabiać, nie powinno się to kot chyba. Mówię, że nie, no nie ma szans, nie? Mówię, niech się nie będzie mnie jakaś straszyć, bez przesady. On, no jak tam chcesz, nie, jak tam chcesz. Mówię, potem mówię, stary, to jest zły człowiek, mówię, to zwykła pała jest. On mówi, nie, to pewnie jakiś zwykły. Mówię, chłopie, to jest zły człowiek, jak nie? No i tam minęło trochę czasu, wyszła ta i ja gadam z trenerem, mówię, widzisz? Mówię, wyczułem tą k***ę. Mówię, to, że jest to bym nie zgadł, ale mówiłem ci, że to pała nie? I trener mówi, no powiem ci stary, że nawet ja to widziałem, nie? Że ja tak jak internetu nie oglądam, to ta do mnie doszła. Mówi, no kurwa, no i tak rozmawiamy, on do mnie mówi, ale wiesz co? Ale w jedno mu wierzę. Mówię, jego to nie usprawiedliwia, bo to obrzydliwiec, ale w jedno mu wierzę. Wierzę mu w to, że te młode dziewczynki z patologii same go zaczepiały często, bo ja wiesz, ja też pochodzę z takich nieciekawych rejonów i powiem ci, że widywałem takie rzeczy, gdzie młode dziewczyny coś tam zaczepiały. Nawet ja taką sytuację ostatnio miałem, stary, nie do pomyślenia, nie? Mówi do mnie, siedzę sobie na ławce, znaczy taki wyglądam jakbym jakieś narkotyki siedzę taki wykrzywiony i sobie siedzę z słuchawkami na uszach i patrzę, patrzę, patrzę w niebo, bo tam na niebie się jakiś ten się pojawił, to się nazywa? No, że chmury się ułożyły w jakiś obrazek, nie? I mówi, że tak sobie siedział i tak obserwował sobie ten obrazek, tak się zastanawiał, co on tam widzi dokładnie, nie? W jakim kształcie to jest. No i tak sobie siedzi, siedzi i nagle podchodzą do niego takie trzy dziewczynki, mówi, że jakieś młodociane, 14-15 lat, podchodzą i mówią, mówi do mnie stary, bo on ma 30 parę lat, mówi, nawet nie per pan, tylko mówią do mnie tak, no, co tak patrzysz, co tam widzisz? Tak na nią patrzy, mówi, słucham?
On mówi, no co tam widzisz, co tak samemu siedzisz? I tam zaczęły do niego zagadywać jakby, wiesz, bajerka. Wracając, to mówi, że tak sobie siedzi, wiesz, to dziewczynki go zaczepiają, mówi, co tam widzisz, nie? On tak mówi, że mówi, stary, ja się na pewno nie dam złapać, nie? Mówił, one wyglądały, stary, tak, że wiesz, widać, że 14-15 lat, ale tu jakaś mała dziarka na ręce, tu jakiś kolczyk w ustach, tu jakiś kolczyk w uszach, że widać, że jakieś takie dziewczynki z patologii, mówi, takie chudziutkie nóżki, szczuplutkie dziewczynki, taki, wiesz, mówi, typowy vibe takich slumsów wrocławskich, nie? I mówi do mnie, mówi, ja się na pewno dam złapać, to i mówi, a co cię to interesuje, co ja tam widzę, nie? Ona, no nic, tak zagadać chciałam, samemu siedzisz, czemu jesteś sam? I on mówi, ty dziewczyno, a skąd ty pochodzisz? Ona mówi, a z Ołbina, a co? I mówi, wszystko jasne, nie? Czyli takie getto właśnie.
NCPNC przesyła 2 zł i 66 groszy.
Ołbin to jest to miejsce, gdzie mnie nożem chcieli zabić kiedyś.
O kim ty mówisz, Rafciu?
No stary, o wszystkim i o każdym historię opowiadałem. Więc ja wierzę w to, że takie, nie wiem, 14-15-letnie dziewczynki z patologii potrafią zagadywać do starszych facetów, ale to nadal mi usprawiedliwia, że k***a bulujesz małoletnią, nie?
Dawno zarabiałem siano na tym, co odkryli dziś. Ja sprzedaję, ty kupujesz, zobacz, komu rośnie zysk.